Czytasz komentarze na swój temat w internecie?
Czytam, czytam, ale staram się głównie na swoich social media, bo wszędzie indziej są różne opinie, więc <laughs> wolę się...
No właśnie, wyciągasz coś z nich, czy bardziej pozostajesz im obojętny?
Nie, czy... Obojętny, bo ja uważam, że to jest normalne w tym świecie, że przecież nie da się być osobą ulubioną przez wszystkich, więc czytam również te pozytywne, czytam negatywne, mimo wszystko uważam, że tych pozytywnych jest więcej, więc tego się trzymam, nie będę się przecież przejmował czymś, co tak naprawdę ktoś wylał na klawiaturze, napisał na klawiaturze, wylał swoje żale w internecie i on tego nie pamięta. Dlaczego ja mam to wspominać non-stop i się tym przejmować? Bo ja uważam, że to po prostu można przeczytać, dowiedzieć się czegoś fajnego, konstruktywną krytykę przyjmę bez problemu, ale jednak jeżeli ktoś pisze jakieś obraźliwe komentarze w moją stronę, to oczywiście ja to zbywam i tak.
Bo zauważyłeś, że dyskusja na twój temat w ogóle w social mediach i w ogóle w internecie, tym pudelkowym przede wszystkim, opiera się w zasadzie o to, jak wyglądasz i tylko na temat twojego wyglądu.
No tak, ale też zwróćmy uwagę na to, że Pudelek jest portalem, na którym po prostu jaki artykuł tam się nie pojawi, to zawsze jest raczej negatywnie odbierany, więc to akurat uważam, że wszystko, co tam jest napisane, to bardziej powinno się odbierać humorystycznie, tak właśnie robię. Jak czytam coś, czasem się śmieję po prostu z tych komentarzy, bo są czasem tak głupie, że no po prostu, no, jak się nie śmiać?
Czyli je czytasz trochę.
Czytam, oczywiście.
Słuchaj, wpisałem sobie w przeglądarkę Rafał Jonkisz, wybrałem trzy pierwsze komentarze. To jest cytat, ja tego nie wymyśliłem, więc uważaj.
<laughs> Dobra.
Następny pajac, co mu się nie chce za normalną robotę wziąć.
Czy nie, no, pajac. Czy no, ja wiem, ja wiem.
Bo wiesz, jak to jest odbierane. Rzeszów to jest taka trochę Polska typu B, ze ścianek, trzeba być bardziej ubrudzony cementem niż mieć tapetę na twarzy, bo inaczej nikt nie powie o tym, że pracujesz.
Ja wiem.
A to jest ciężka praca?
Zresztą moja mama zresztą też tak uważa, że powinna pójść do normalnej pracy i mi się wydaje, że ja jestem osobą, która jest tego świadoma, że przecież nie na tym się świat opiera.
Aha.
Ja mam jakiś plan B zawsze, jeśli nie uda się w akrobatyce, nie uda się w sporcie jako mister, to ja pójdę sobie w innym kierunku i myślę, że uda mi się bez problemu, bo chciałbym iść bardziej w stronę dietetyki, jeśli by się nie udało. Myślę, że bez problemu bym sobie poradził w tej kwestii. Jeśli nie, oczywiście bym próbował w czymś innym jeszcze, ale to, tak jak mówię, mam 18 lat, dopiero kończę liceum, więc w ogóle to jest bez sensu, żeby w ten sposób mówić, bo ja oczywiście kontynuuję szkołę, chcę zdać maturę, więc wszystko, co się wokół dzieje, to jest dodatek. Jak się nie uda w tym, to będę iść w edukację po prostu nadal, jak do tej pory.
Mhm. Numer 2. Banalne. Tandetny tatuaż.
<laughs> Nie.
Co to w ogóle jest? To masz go tutaj, tak?
Nie, chciałem mieć tatuaż na... Tak, bo tutaj to jest tatuaż.
Co to jest?
To jest tatuaż. Chciałem zawsze mieć na klatce jakiś cytat, myślę, znalazłem fajny w internecie motyw, myślę, zrobię sobie.
Mhm.
Ale też nie chciałem, żeby był taki pusty, po prostu bez...
I co to jest? To jest po polsku, bo nie przyglądałem się wcześniej.
To jest cytat po hiszpańsku.
Aha.
To jest Hasta la muerte para siempre, to jest w tłumaczeniu do śmierci na zawsze. Myślę sobie na lewej piersi, bo chciałem, żeby symbolizował to, że już nie ma ze mną mojego ojca, który odszedł 6 lat temu.
Mhm.
Myślę, że byłoby bez sensu robić tatuaż bez przekazu, a tak przynajmniej zawsze mogę powiedzieć, jeśli ktoś zada takie pytanie i...
Że coś to znaczy.
Coś to znaczy oczywiście, że to nie jest po prostu tatuaż, bo Bo facet chciał się wydzierać i tyle.
Trzeci, uważaj, bo to jest petarda.
Już się boję.
No, słusznie.
<laughs> Dawaj.
Jonkisz został misterem, bo zna się z Maślakiem prywatnie. Ha.
Nie, no przecież Rafał nie w ogóle tam zdania podczas tego konkursu. On tylko przyszedł w sumie, on tylko wyczytał nazwisko zwycięzcy, ale on tam w ogóle nie brał udziału organizacyjnie w tym wszystkim. On w ogóle takie coś jest dla mnie bez sensu, bo Rafał wygrał, wiadomo, wypromował ten tytuł, nadał temu tytułowi prestiż. Kompletnie nie miał w ogóle głosu podczas tego konkursu. On był tylko i wyłącznie promotorem tej imprezy, promował ją, ten finał i według mnie to jest bezsens w ogóle mówić takie coś, że coś było przez znajomość, było coś ustawione. No tylko jest krzywdzące dla osoby, która wygrała, w tym przypadku mnie.
No właśnie, ciekawi mnie te opinie. W Polsce już wiemy, jakie one są. A jak to wygląda w Rzeszowie? Bo wspomniałeś, że twoja mama tak dość, dobrze wnioskowałem, trochę lekceważąco podchodzi do tego tytułu, trochę prześmiewczo.
Czy no... Tak, znaczy ona na pewno wiem, że jest w dużym, czy może nie była w dużym szoku na pewno z początku, ale nie chciała, mi się wydaje, nie chciała dać sobie po sobie tego poznać.
Mhm.
Ona po prostu wie, że to jest, powiedzieć, tak, to jest ulotne i to jest coś takiego próżnego tak naprawdę, bo w momencie, kiedy ja mam jakiś wypadek, cokolwiek, ja nie mam tak naprawdę co sam zrobić i ja wiem, że ona też chce, żebym ja został taki, jak jestem, żeby mnie Warszawa nie zmieniła.
Ulotne. Mhm.
A tak wracając do tego pytania jeszcze, w Warszawie czuję się być anonimowy, jednak w Rzeszowie wszyscy przyjmują mnie ciepło, mnóstwo osób mnie tutaj poznaje, więc czuję się naprawdę fajnie, idąc ulicą i nawet nie spotykając swoich znajomych ludzi, przy których nie znałem, nigdy nie widziałem na oczy, którzy podchodzą, gadają, pytają się, różne pytania zadają, więc to jest naprawdę miłe, że w tym Rzeszowie, że czuję się naprawdę fajnie.
Anything goes.